Siemanko, witam serdecznie w kolejnym odcinku złomowym. A dzisiaj mamy gruby towar. Grubym złomem będziemy jechać. Takie kaloryfery pozyskaliśmy. Także będzie, będzie, będzie to nasz porządny. Oprócz tego trochę tutaj z magnesu grubego będzie. Więc lecimy! Spójrzcie na to, to z magnesu wczoraj wyłowiłem reduktor. Całe to jest mosiężne. Taki ogromny kawał mosiądzu pozyskałem. Mega. Na śmietniku ktoś wyrzucił stare meble, a uchwyty od szafek i szuflad były też mosiężne, więc odkręciłem. Spójrzcie, ile mosiądzu mamy. No trochę tego jest. Także z tym mosiądzem też dzisiaj pojedziemy.
Siemanderko, jak się macie? A my jedziemy dzisiaj na złom.
Gdzie tak uciekasz?
Bo tu włożymy ten mosiądz.
Mohol?
Taki o ten reduktor, co Kuba znalazł, wyłowił. O i takie mosiężne. Z tych kaloryferów podkręcaliśmy te śrubuneczki, różne takie końcóweczki. No troszkę będzie, zobaczymy ile tego.
No. To co najpierw?
Najpierw władujemy do przodu ten, ten drobniejszy złom.
Ten mniejszy? Dobra.
Musimy jakoś ułożyć to, to tak, bo tu na końcu będzie ciężki.
No. Żebyś szyby nie zbił. O matko. O, to wczorajszy urobek.
Dobra, tutaj w wiatr ładujemy to drobnikiem.
Trzeba to tam gdzieś dać. O.
No to mamy części z tego kaloryfera, cośmy rozbijali.
Aha. No to te
No to można tam.
od razu. O. To od czego jest?
To był jakiś wałek taki od maszyny. Napęd.
Dobry wałek.
Nie, trzeba wziąć trochę młotka, upukać to.
Małe.
Dobra, dołożymy jeszcze. Ile takie jedno żeberko.
Czyli największy kaloryfer miał trzynaście żeberek.
A. Tyle, ale teraz jeszcze część jedno
No to powiedzmy, że siedemnaście, to jest szesnaście dwieście. A, no dobra, no to jest.
No dajmy na to, że tam. O.
No, no to dołóż. No. osiemnaście i pół kilo.
Jedno żeberko.
Jedno żeberko. A jak miał trzynaście żeberek?
No.
Wow! No to możecie sobie policzyć.
No, no.
Jedno?
osiemnaście i pół.
I to jest jedenaście kilo, nie?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Dwa na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedemnaście. siedemnaście tych płaskich żeberek.
Dobra, teraz to zrobimy. To też ciężkie.
A jak oni wnosili w całości te kaloryfery na trzecie piętro?
Skręcali.
Na miejscu.
Na górze.
Hm.
No na miejscu tak,
O kurczaki. A to? O, to jest...
A to już są rurowe.
To już piórko. To już piórko.
O, ale też swoje wagę.
No.
Musimy to, to może na bok to położyć, bo to może tak.
No, żeby nie spadło.
Mieliśmy nadzwyczajną z trzeciego piętra, to we dwóch to żeśmy znieśli.
No, misja była kozak.
No i do tego trzynastu żeberkowca mówimy, jak my to zniesiemy we dwóch. No i oczywiście człowiek z Morzasichle wpadł na pomysł, że przecież można rozbić to. I przecinakiem to łączenie tutaj, bo to są, każde żeberko jest skręcane. Przecinakiem, dużym młotem rozbiliśmy. Ale to był człowiek z Morzasichle na ten pomysł.
<laughs> A tutaj pręty są z parapetów jeszcze odłożone.
No i pręty.
Lastrykowe para parapety.
No i pręty, ale piękne pręty.
A w środku po, po dwa takie pręty były. Dobra, ostatni złom. Jedziemy.
No i teraz to obstawiamy, ile to waży.
Ha.
Wszystko.
Ja myślę, że jakieś czterysta kilo.
czterysta kilo.
No. A ty?
Ja bym chciał, żeby pięćset kilo.
No to dobra, no to <laughs> niechaj będzie. Ja mówię czterysta, ty bardziej optymistycznie.
No ale z tym, z tym, z tym złomem twoim, co wyłowiłem.
Z tym moim złomem, no, te kaloryfery. No nic, no powiem czterysta, niech będzie.
No ja pięćset stawiam.
No i optymistycznie, niech będzie. Dobra, lecimy.
Lecimy. Jedziemy do Zaleszan.
Tak.
Do lasu.
Do lasu. Odpalaj.
Telesfora.
Prawie o tak do góry tak.
<laughs> No bo nie chciał się zamoczyć.
Nie chciał zamoczyć łapki i tak do góry łapki.
Siema lisek.
No chodź, chodź, masz. O, chodź, masz. O, jeszcze.
Wcinaj młody. Znaczy stary w sumie. Tak, dobre, dobre.
Lisek dobry jest.
Ale patrz, nie podejdzie dopiero.
Lisek to ma takie maniery, już mówiłem raz.
Nienaganne.
Nienaganne. To jest taki piesek mądry.
Patrzcie, jak siadła te czwóra. <laughs> No i jak ci się jedzie?
O, czuję ciężar. Czuję ciężar.
Niby nie jest dużo, a, ale jest ciężko.
Oho, ho, pod górkę.
No zrobili nam w końcu asfalt. Jeszcze pobocza, czekamy na pobocza.
Muszę delikatnie zjechać.
No, o kurczę, to będzie manewr.
Pobocze.
Ale będzie manewr.
O. No to oczywiście, oczywiście musi być tak, jak my jedziemy z gabarytem dużym, to musi się coś dziać.
To... <laughs> No.
Jeszcze nie było tak, żebyśmy przejechali tutaj na spokojnie.
Na spokojnie. <laughs>
No ale udało się jakoś. Dobrze, że to pobocze twarde jest, bo byśmy nie wyjechali.
No. Ale jest duży uskok.
No jest uskok, jest zarąbisty, tu jest gdzieś trzydzieści pięć centymetrów do czterdziestu.
No.
No to osobówka to nie miałaby szans,
Osobówka by się zawiesiła.
żeby tu zjechać. Dzień to jest widoczny, ale najgorzej jest w nocy. Jak jeszcze ktoś nie zna drogi, to...
No. No, no to niech, niech jedzie powoli.
No oczywiście oznakowane jest,
No.
że jest zaniżone pobocze.
Dobra, udało się.
Udało się przejechać. O, jeszcze, uwaga, nie mówmy hop.
Jeszcze. <laughs> Teraz...
Nie, mów, nie mówmy hop.
Teraz z drugiej strony trzeba ominąć.
Ale tu już jest z drugiej strony obsypane.
No dobra, chyba już nic nas nie powstrzyma. <laughs>
Ale...
Mogą być korki na, na mieście jeszcze.
A tu jest... Nie, tu jest ruch wstrzymany, zobacz.
Aha.
No zobacz, znak jest.
No ale to myśmy wyjechali z działki, to nie było znaku.
No, na działce nie było.
<laughs> Myśmy przejechali.
O, zobacz, znak jest jak byk, nie?
Na szczęście. No. No to fuksło nam się, bo myśmy wyjechali z działki, tam nie było znaku żadnego, że nie można wyjeżdżać. Także... Dobrze, że nas nie zablokowali całkowicie, bo myśmy musieli naokoło jechać.
No, ale tam jest gorzej już jechać.
No.
Dzisiaj duży ruch na drodze, a teraz będziemy przekraczać historyczną granicę zaboru. Rosyjsko i rosyjski zabór, a teraz wjeżdżamy do zaboru austriackiego.
Za Wisłę.
Za Wisłę.
Galicja!
Tak.
Widać różnicę między zaborami?
Widać. W zaborze austriackim ogrodzenia to już były takie malutkie płotki i czysto, bardzo czysto. A w zaborze rosyjskim to już z tą czystością to nie za bardzo było.
<laughs> Podwórka zawalone?
Podwórka zawalone i ogrodzenia duże, wysokie.
Wysokie.
Zresztą to do dzisiaj pozostało. Ta tradycja tu budowy ogrodzeń za Wisłą. Że malutkie ogrodzenia były, niskie.
Może, w, może jeszcze w Sandomierzu tutaj nie, ale tam dalej jak się już pojedzie.
Ale już dalej to już...
Na Tarnobrzeg i Stalową. O, widzicie tą kapliczkę?
O, ładno i tam jest znak.
Jeszcze tam są napisy po niemiecku na niej. Jeden z niewielu artefaktów po zaborów, po zaborach austriackich. Kilka budynków jest jeszcze też. Wszystko mi mówi, że się kret podkopał. Opo- opowiedz o krecie.
Od, odnośnie kreta. Na tym skwerku takim przy gospodarczym budynku teren zielony. E, kwiatuszki tam różne takie pierdółki.
<laughs>
Łączka mała. No i przy, przyjeżdżam raz. Kopiec kreta.
Ogromny.
Ogromny. Mówię, kurczę, tą, tą trawkę, tą łączkę kwietną tak posiałem te roślinki. Nie daje to, to, to kret, żeby to urosło. No to co? Trzeba wykurzyć kreta, ale jak? Humanitarnie. Podtopić go I wyjdzie łeb, łepek do góry, kret wyjdzie, ja go złapię i, i tak uczyniłem. Do sąsiada go wody lałem do skutku. No nie wytrzymał, wypłynął do góry.
Wypłynął.
Mokry taki fajny, niuszek wystawił, a tutaj łepek taki mokrawy.
<laughs>
No ja mówię, no jak takie stworzonko można zabić? Złapałem go i do, do sąsiada go przeniosłem tam w te wisienki.
No to ładnie sąsiadowi podrzucił.
Podrzuciłem kreta. Mówi, tam będzie miał
Pole do popisu.
pole do popisu, ponad hektar działki, to będzie sobie buszował.
<laughs>
No i fajnie.
No i oddzieliła, oddzielała cię droga asfaltowa.
No oczywiście droga oddzielała.
Od...
No i wyrównałem te kopce, wszystko wyrównałem, zasypałem ładnie. Przy, przyjeżdżam na drugi dzień. Odwdzięczył się kret. Trzy kopce zrobił.
<laughs> Wrócił!
Wrócił.
<laughs>
Ale tak się odwdzięczył, że mi trzy kopce. <laughs> No.
No to ładnie.
No i co, co zrobić dalej? Dałem spokój. Jak zrobił kopiec, to grabkami wyrównałem. Nie, nie walczyłem.
Niech będzie. No.
I taka jest yy, porada dla was. Nie walczcie z kretami.
<laughs> Baba na stole i krzesło i drzwi. Wszystko mi mówi, że się kret podkopał.
Że się kret podkopał.
Kret się podkopał pod moją posesję.
Ludzie mi mówią, że kret się podkopał pod moją posesję.
Sialalala, sialalala.
Salalala.
<laughs> A właśnie przekroczyliśmy granicę stanu. <laughs> Stan podkarpacki teraz będzie. Miejscowość Trześń. Skąd taka nazwa? Ja wiem. Bo kiedyś na czereśnie mówili trześnie.
To zgadza się, tak.
I tutaj pewnie hodowali kiedyś trześnie, znaczy czereśnie. I tak zostało.
Mogło, mogło tak być.
Przyjechaliśmy złomiarze z Sandomierza.
Tak jest.
Witajcie. Priwiet.
Zobaczcie, jaki zabytek. Po prawej stronie, po prawej stronie, po prawej stronie.
Co to jest? A.
Taki ładny filmik.
Dobry pieseczek. Taki dobry pieseczek. No. No i jesteśmy po wyładunku. Jak widać osiemset trzydzieści złotych. Było sześćset dwadzieścia kilo grubego złomu. Policzone po złoty dwadzieścia.
No, cena dobra.
I było pięć dziewięćset mosiądzu po piętnaście złotych.
Po piętnaście.
Łącznie osiemset trzydzieści dwa pięćdziesiąt.
No także
Zadowolonyś?
bardzo zadowolony jestem, czyli warto było jechać do Zalesia.
No, warto było zrobić te kilka kilometrów więcej. Kilkanaście. Dziękujemy bardzo. Mam nadzieję, że się odcinek podobał.
No i zapraszamy do oglądania naszych filmików i pozdrawiam wszystkich widzów. Trzymajcie się ciepło.
Do zobaczenia. Hej!
Hej!